Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Przez ostatnie miesiące dostaję od Was wiadomości dwóch rodzajów. Jedne z nich dotyczą oczywiście tego, jaki nóż wybrać. Drugie z nich dotyczą tego, czym nagrywam i jakimi posługuję się przy tym technikami. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć Wam na bardzo ważne pytanie i przede wszystkim wyjaśnić Wam, dlaczego nagrywanie tym jest lepsze od nagrywania tym. A zastanawiacie się, czym ja teraz nagrywam. Tak naprawdę okazuje się, żeby nagrać całkiem niezłe wideo, wcale nie trzeba mieć tego ani tego. Wystarczy, że mamy to. To L G G cztery. Przedni aparat ma osiem megapikseli i nagrywa w Full H D. Jak widzicie, obraz jest całkiem niezły. Ale przejdźmy do tego, co naprawdę jest ważne. Czyli do zasadniczych różnic pomiędzy lustrzanką a tanią kamerą. Za dwa tysiące da się kupić naprawdę fajną lustrzankę i dokupić do niej stałoogniskowy obiektyw od jakiejś mniej znanej firmy, który i tak będzie nam dawał całkiem niezły obrazek. Możemy też kupić oczywiście starego, dobrego ruskiego Heliosa, który da nam naprawdę bardzo, bardzo ładnie rozmyte tło i zapewni dobry obrazek. Poza tym jest naprawdę bardzo jasnym obiektywem. Kolejną kwestią związaną z tym, dlaczego lustrzanka góruje nad normalną, zwykłą kamerą, jest wielkość matrycy. Matryca jest tym, co tak naprawdę nie jest do zastąpienia w żaden inny sposób. Oczywiście ważna jest też elektronika i inne kwestie, o których zaraz powiem, ale matryca i jej wielkość fizyczna jest właściwie najważniejszą rzeczą, która daje nam tę jakość tego obrazu i szczegółowość. W zwykłej kamerze za dwa trzy tysiące złotych matryca jest tej wielkości. Oczywiście nie tej, jaka teraz jest na waszym ekranie, tylko chodzi o porównanie, bo teraz pojawia się matryca, którą macie w lustrzankach. Jak widzicie, jest wiele razy większa, dzięki czemu obraz jest ładniejszy i przede wszystkim dużo mniej zaszumiony. Oto przykład, jak wygląda obraz z kamery w słabych warunkach oświetleniowych, a teraz z lustrzanki. Zobaczcie dużą różnicę. Teraz widzicie powiększenie tych dwóch obrazów. Kolejną bardzo, bardzo ważną rzeczą jest oczywiście optyka. Nawet jeżeli macie tak beznadziejny obiektyw jak ten, czyli kitowy osiemnaście na sto pięć od Nikkora, który swoją drogą jest dość ciemny, możecie nagrać naprawdę bardzo ładne, rozmyte tło. Poza tym i tak daje ładniejsze szczegóły obrazu niż ten, który oryginalnie jest w kamerze. Oto porównanie obrazu i rozmycia tła, które daje nam ten obiektyw podpięty do Nikona D pięć tysięcy pięćset i obrazek z kamery.
Poza tym, oczywiście, e, dzięki temu drugiemu pierścieniowi, który jest w tym miejscu, możemy sobie robić takie fajne, manualne rozmycia, które wyglądają właśnie w ten sposób. I jeszcze jeden bardzo, bardzo, bardzo ważny element, który sprawia, że lustrzanka jest lepsza od kamery. Są to oczywiście manualne ustawienia obrazu i ekspozycji. Dzięki temu moje czarne ujęcia wyglądają tak, jak wyglądają. Dla porównania pokażę Wam teraz, jak wygląda czarne ujęcie kręcącej się latarki e, nagrane aparatem, a tak wygląda nagrane kamerą. Różnica jest naprawdę miażdżąca. No i cóż, e, niestety nie jesteśmy w stanie ustawić kamery tak, żeby ładnie nagrała e, takie, tego typu ujęcie. Mm, I ogranicza nas to w pewien taki artystyczny sposób. Nie możemy zrobić tego, co byśmy chcieli, bo po prostu kamera nie jest w stanie się tak ustawić. E, no i cóż, jeżeli chcecie rozpocząć swoją działalność na YouTubie, jeżeli chcecie nagrywać filmiki, które będą bardziej wasze, chcecie, żeby były bardziej spersonalizowane, chcecie mieć na nimi większą kontrolę, to na pewno wybierzcie lustrzankę. Kamery właściwie nawet te do dziesięciu tysięcy mają w niektórych warunkach naprawdę spore problemy i lustrzanki po prostu nagrywają lepiej. Tak więc, no cóż, to jest moja pierwsza lekcja dotycząca e, oczywiście nagrywania lustrzanką i, i, i technik nagrywania. Bardzo ważne jest też oświetlenie, bo gdyby nie to, że stoję teraz przed oknem, to ten telefon nie nagrałby e, tak ładnie wyglądającego obrazka. O tym też mogę zrobić film. Oczywiście dajcie mi znać, czy chcecie serię filmów e, poświęconą nagrywaniu i technikom z tym związanym, czy nie. Na razie to tyle. Tak zawsze pamiętajcie, wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.